Dzień dobry, dobry, dzień dobry. <laughs> Piękne słońce, ale mroźno. Robię izolację. Możecie popatrzeć sobie tutaj. Nie wiem, czy będzie widać. Izolacja inna niż wełna. Także sprawdzimy, jak to działa w praktyce. 60 cm. Ładnie dechą kroimy, znaczy w sensie przykładamy i odcinamy. Później mocujemy takerem do ściany. Izolacja taka. O. Folia bąbelkowa przeplatana folią aluminiową. To jest 4 cm. O, 4 grubość. Dwie daję warstwy po 4 i jeszcze później dwójkę na koniec, co zrobić ma 25 cm styropianu, że niby. Także tak to wygląda. Nie wiem, jak was postawić tu, żebyście widzieli. No to w takich belach jest lekkie, nie brudzi się, nie gryzie i tak dalej. I tak do ściany mocuję. Postawię może was tutaj. Gdzieś, o tu. Pyk. Może będzie co nieco widać, jak to idzie. O, widać, widać. Będzie gicio. Okej, więc takie używam takera, tak, takiego. O. I mam tu różnych takerów kilka, znaczy trzy ogólnie mam i różne używałem zszywek. Chyba ten na razie się sprawdza najlepiej. No, ma moc przybijania mocniejszą lub słabszą. Także taki takerek długie ma te zszywki i ładnie mocuje tą folię do ściany. Także tyle z ocieplania. Działam sobie. Pozdrawiam.